Cześć kochani, witam was wszystkich. Dzisiaj jest czwartek, czwartek dziewiątego sierpnia, kochani. Zaraz zobaczycie materiał, jaki nagraliśmy w poniedziałek, jak byliśmy na wycieczce. Kochani, już widzicie ten film pod starą nazwą Kuba i Tata. I tak, kochani, już zostanie na zawsze, nie będziemy tego zmieniać, więc wracamy do, kochani, przeszłości. Zapraszam. Cześć kochani, jak widzieliście na społeczności, przyjechaliśmy dzisiaj na Camden. Pochodzić sobie, ponagrywam wam, bo tu jest Camden, to jest miejsce takie specyficzne i jest tu całkowicie inny klimat niż w całym Londynie. Nie, Kubuś?
Yes.
Jest to miejsce jaraczy zioła i podobnych osób. Kochani, zapraszam na vlog. Tak w ogóle dzisiaj jest poniedziałek. Kochani, Camden Town to też miejsce, gdzie się urodziło kilka znanych osób. Nie wymienię wam, bo nie wiem, ale gdzieś czytałem na Wikipedii, więc wam napiszę tu na dole. Ja już tutaj Kubo, z Kubą byłem rok temu dokładnie, jest z tego vlog. A dzisiaj przyjechaliśmy z Szymonem. Tak?
Tak.
Żeby sobie fajnie spędzić, kochani, czas. Co? Tutaj, kochani, akcent tak jak u nas w Watford, barki na dole, ale to takie barki chyba turystyczne, żeby pływać, nie?
No.
Co się cieszycie tutaj? No fajne. Tutaj na dole zaraz wam pokażę, a tutaj na a tutaj na na tym płocie są kłódki, ale po co te kłódki są? To ja nie wiem, ktoś mi sprawdzi, po co są te kłódki?
Um.
A to nie są po prostu kłódki, że pary to zapinają?
A może, no. Czyli, kochani, znajdujemy się na Camden Market, nie?
Mhm.
Jest to chyba najstarszy market w Anglii, jak mi się wydaje. Choć nie wiem, czy nie mówię wam głupot, ale gdzieś tak czytałem. Gdzie, kochani, jest mnóstwo sklepów, barów, jedzenia i mnóstwo ludzi dzisiaj. Widać, że są wakacje, nie?
No, pełno jest.
Ludzi jest mnóstwo, turystów mnóstwo. Fajne miejsce. Jak macie okazję, przyjedźcie.
Które się wam się podobają okulary?
Te sobie zamówiłem na Amazonie, no.
Kuba, a tobie które się podobają?
Żadne, ale ich miejsce, ale to są po prostu dziwne.
Te też są fajne.
No popatrz na
Nawet nie wiem, czy to nie są dosłownie te same, z tej samej strony z Amazonu.
Może, ale ognie, pokaż. <laughs> Fajnie.
Na stówę to są te same. Oni pewnie kupują na Amazonie i sprzedają za drożej tutaj.
No możliwe.
Pewnie tak. No. Hi. Do kamery ci pokażę.
Prawda?
No, jak żabka.
Idealnie.
Nie. Nie dla mnie.
Czyli jak widzicie, kochani, życie tętni, mnóstwo ludzi. Wszędzie częstują próbkami jedzenia, tylko żeby przyciągnąć klientów do siebie. I to jest fajne, bo właśnie dostałem kawałek mięsa, Kuba dostał mięso. Why not?
No, because I don't want to be celebrity.
Yes.
Mommy, mommy, would you like to try one? Yeah.
Thank you.
Try. If you like, you can eat as much as many dishes you want on this box.
We come back. hundred percent.
I don't believe.
Trust me.
I don't believe.
Trust me. Powiedziałem kobiecie, że wrócimy, ale tak naprawdę chyba ją okłamałem, kochani, bo nie wrócimy. Nie? No nic, spacerujemy dalej, a wy z nami. Zobacz, ile pierścieni. Ha?
Prawda?
Jaka muza, nie? Patrz, jaki fajny sprzęt tutaj jest. Stare wideo. Patrz, jakie aparaty fajne. Nie?
Tak.
O tak, Szymon, to ci się przyda na pewno.
No.
Jak chodzisz na treningi.
Tak jest.
Pokaż. O.
Szybka przetreningówka, nie? Przed treningiem.
Szybka seta przed treningiem i można ćwiczyć. Ale tutaj u góry też jest fajnie.
Şampuan şey yapmış, yüzünü kafanı onunla yıka demiş.
No koszulki fajne, nie?
Hmm.
Co tam jest?
Mojego ulubionego tego. No.
Chcesz?
No mają mój smak.
Mają? No to zamawiaj sobie.
Kochani, Kuba znalazł swoją ulubioną, jak to się nazywa?
Bubble tea.
Bubble tea, czyli taka herbata z takimi kulkami mocy, nie?
Ta.
Kiedyś to piłem niezłe. Te kulki jak się gryzie, to, to tak strzelają w zębach, nie?
Nie.
Jest to niezłe, kochani.
Też.
Takie to jeszcze nie widziałem, z taką cytryną, że ci wrzucili tam do środka, nie?
No.
No to i tam na stół przebij sobie. A ja w lizaka wszedłem, nie? Pokaż. Eee, no. Oryginalna chińska, nie?
Dobra.
Dobra? Na pewno?
Mhm.
Daj spróbować. Dobra, no.
Te kółeczka są takie żelki.
Żelki jakie są?
No te. I są dobre te takie żelki.
Dobre żelutki?
Yes.
Tak, dobre żelutki to sobie pij. Kochani, powiem wam, że ten Camden to się ciągnie i ciągnie. I ciągle coś nowego odkrywamy. Teraz jesteśmy znowu na... O, i to jest taka tama, tama, no mówię, takie do przepuszczenia barek, widzisz?
Mhm.
Zobaczcie, kochani, tutaj. Nie? I to, co wam mówiłem ostatnio na vlogu o tych barkach, nie? Mhm. Zobaczcie, ta barka za mną. Jest mega duża. Ja się tu gościu przypłynął, widziałem dzieciaka w środku. Więc sobie normalnie mieszkają, nie? Nie wiem, czy cały rok, czy tylko sezon, ale jest to fajne. Powiem wam szczerze, że ja lubię takie klimaty. Wy lubicie takie klimaty stare?
No ładnie tutaj jest mega.
Mi się bardzo podoba. Lubię właśnie takie graffiti, nie? Takie stare mosty, zobaczcie to. Zobaczcie, kochani. Tu jest graffiti, tu jest Kuba.
Yes.
Zobaczcie, jakie to stare wszystko. Tam graffiti. Szymon uwielbia, widzę, robi sobie cały czas zdjęcia na Instagram. Tak?
Nie prowadzę Instagrama, no ale robię zdjęcia.
Powiem wam co do kosztów, jedyne co jest drogie, to jest parking. Dwie godziny dziesięć funtów. Nie?
No w cholerę.
I tylko można stać dwie godziny, więc... No więc jest to trochę.
A.
Kogoś powiedz mi, bo ja już się zgubiłem. Byliśmy tu już czy nie?
Tak, ale...
Byliśmy tam na tych schodach.
Na który?
Za tobą, tam schodziliśmy w dół.
Tam?
Tam na górze schodziliśmy w dół po tych schodach, tam. I wyszliśmy stamtąd. Tam są te sklepy takie przy wejściu.
You sure?
Tak, I'm sure.
You sure? Jak herbata?
Dobra.
Ona taka strasznie mętna jest ta herbata, nie?
Mhm.
Jak to chińskie. O, patrzcie, płynie ten statek już tam. Powiem wam, że wiem, że tu gdzieś na tym Camden Market jest polskie stoisko, bo kiedyś widziałem na YouTubie. I gościu smaży polskie kiełbasy. Ale wątpię, żebyśmy go znaleźli, bo ja nie wiem, czy on stoi codziennie, czy, czy on jest tylko w weekendy. No nie wiem. Tutaj, kochani, coś dla dzieci.
No.
Dla Kuby na przykład.
Nie.
Chcesz iść sobie pojeździć pociągiem?
No.
Kochani, widzicie to spojrzenie. Z czego to jest ten pies?
Z Family Guy'a.
A co to było?
To jest serial taki komediowy.
A.
A no jest.
Czyli jak widzicie na Camden, na Camden nie brakuje murali, murale są wszędzie. Na ścianach, na szybach, na mostach, wszędzie. Świetne. Normalnie wyglądasz jak Robocop.
Yes. No to są takie.
Nie?
No nie?
A ty?
Co?
A ty jak Harry Potter wyglądasz. Ty.
A no, to wygląda tak Harry.
Nie? Idziemy dalej.
Mogłem.
I to tyle, kochani, wycieczki na Camden. Mam nadzieję, że się podobało. Kuba już, kochani, wraca dzisiaj do mamy po dwóch tygodniach bycia u taty. Nie?
Yes.
Ale będzie do mnie przyjeżdżał na pewno. Może jutro.
Tata.
Niech sobie z mamą troszeczkę teraz poodpoczywa, jak zatęskni, to zadzwoni do ojca, tak?
Yes.
A my się, kochani, widzimy później. Kochani, jak wiecie, bo wam już mówiłem wcześniej, Kuba był u mnie do poniedziałku, był dwa tygodnie i od poniedziałku go już nie ma. U mnie będzie u mamy teraz dwa tygodnie. Ja będę do niego dzwonił przez te dwa tygodnie, tak się umówiłem z jego mamą. I kochani, później wszystko wróci do normy, czyli znowu będzie u mnie kilka dni i kilka dni u niej. Zawsze tak robimy co roku w okresie, kochani, wakacyjnym. I teraz tak, Kuba przed wyjazdem mówi do mnie, jak to on, że chce spróbować nowe chipsy, kochani, więc pojechałem do sklepu. Te chipsy się okazało, że są tylko w jednym sklepie. Już wam pokazuję. Wyglądają tak.
I powiem wam, że nawet się nie zapytałem o cenę przy kasie. Mówię, wezmę mu dwie paczki, ale dzwonię do niego, on mówi, nie bierz mi dwóch, bo ja nigdy nie próbowałem. Więc wziąłem jedną i dobrze, bo jedna paczka się okazało, że to jest koszt pięć funtów. A jak na tej paczce nawet wyczytałem, zobaczcie, to jest extra hit, extreme nawet. To nie są chipsy dla niego, ale ogólnie te chipsy takie ciężkie, wam potem się okazało, no i dobra. On spróbował, ja tego nie nagrywałem, on spróbował, powiedział, że niedobre. Teraz wam pokażę tego chipsa. Ten chips wygląda tak. Czyli, kochani, jaki jest kolor? Jest kolor niebieski. W smaku, zobaczcie później palce jakie zostają. W smaku tragicznie kwaśne, tak jakbym cytrynę jadł. A po tej kwaskowości przechodzi w taki tryb strasznie ostry. Czyli szczególnie to nie jest dla dzieci. Dla mnie wam powiem, dla mnie też nie za bardzo. Więc kochani, jak zobaczycie takie coś w sklepach, a dzieciaki wasze nie próbowały, to nie polecam. To z chipsów, a teraz wam na koniec już tego vloga polecę nowy film, bo zacząłem go oglądać i przerwałem. Powiedziałem, że to taki trochę nie dla mnie ten film. Ciężki taki, może nie tyle ciężki, że tylko tam parę wątków naraz. Ale z braku Kuby i nudy, więc zacząłem go oglądać i się bardzo wciągnąłem. Już przejechałem pierwszy sezon, teraz jestem na sezonie numer dwa, a film się nazywa, kochani, Fundacja. Fundacja, macie tutaj plakacik, Fundacja dostępny na platformie Apple T V, kochani. Na koniec mam nadzieję, że Wam się podobało. Podoba Wam się nasz wypad na Camden. Jak zauważyliście, troszeczkę te kolory tam są inne, bo tam testowałem takie różne tryby w aparacie, ale to było chyba... Zresztą nie wiem, wypowiedzcie się sami, czy to wygląda lepiej, czy gorzej. I co, kochani, zostawcie komentarz, łapkę jak zawsze. Jak chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję. I widzimy się w następnym, pewnie już w weekend, tylko mówię, następne parę vlogów będzie bez Kuby, bo Kuba jest nieosiągalny. Kochani, miło było jak zawsze. Pozdrawiam. Cześć.